Jest to zupełnie innowacyjna impreza z tego względu, że nie jest to event rekonstrukcyjny stricte datowany czy poświęcony danemu wydarzeniu, ale tak naprawdę wielki przedsezonowy supermarket dla odtwórców historycznych. Mamy tutaj stroje, mamy tutaj rzemieślników, mamy naczynia historyczne, w tym garncarza, który lepi nam te naczynia na żywo.
Jest potrzebna i siła, ale też i delikatność, i precyzja. W szczególności jak się małe, cienkościenne naczynia robi. Na początku jest potrzebna siła, żeby właśnie odpowietrzyć, a później nadając kształt, właśnie ta finezja, delikatność, subtelność.
Zajmuję się rekonstrukcją wiedźmy z czasów wikińskich, epoki wikińskiej i z rejonów Skandynawii. Wróżenie polega na tym, że pytający zgłasza myśli lub mówi głośno swój problem, a wtedy należy zaczerpnąć informacji od run i uzyskać na przykład odpowiedź na zadane pytanie.
Jest to arkbalista, jest to wzorowana na rzymskiej baliście machina XIII-wieczna z takimi jakby modyfikacjami. Jest to machina typowo użytkowa, naprawdę strzela. Strzeliliśmy z niej na 80 metrów.
Gościmy dzisiaj kramarzy, wytwórców, w ogóle rzemieślników średniowiecznych tak naprawdę z terenu całej Polski. Prowadzone są dzisiaj warsztaty rzemiosła, prowadzone są pokazy, prowadzone są także konkursy dla dzieci, także turyści też również mogą tutaj znaleźć coś dla siebie.